Hejka kochani, to Paulina, witam Was znowu na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z rzeczami z AliExpress, znowu mnie chwilę nie było, wiecie, ja jakoś mam wrażenie, że jestem naprawdę fatalnie zorganizowana podczas siedzenia w domu, jeszcze gorzej niż na co dzień, e, gdy mam zdecydowanie więcej rzeczy do zrobienia, znaczy tak naprawdę mam dalej dużo rzeczy do zrobienia siedząc w domu, e, ale zdecydowanie gorzej mi to idzie, więc dzisiaj przychodzę z rzeczami z AliExpress, mam tego trochę już tak bardziej wiosennie, mam jakiś lekki chyba płaszczyk, jakiś garnitur i dużo różnych rzeczy, więc zaczynam. Może jak już powiedziałam o garniturze, to zacznę od niego i miałam problem, bo ogólnie pomyliłam się klikając, dodałam do koszyka L-kę i M-kę i w końcu zamówiłam L-kę. No i pisałam później do sprzedawcy, czy jest szansa bez, bez nowego zamówienia, żeby to jednak była M. Sprzedawca powiedział, że pewnie nie ma problemu, będzie M K, no ale przyszła L-ka. I niestety myślę, że to zepsuje wszystko, bo ta marynarka na pewno będzie za duża, bo to jest taki w kratkę garnitur, wiecie, że ja lubię takie rzeczy. Zacznijmy od dołu. Mamy spodnie o fu, takie te szerokie. Już mam jeden taki garnitur i chciałam, żeby ten był dobry, bo tamten jest za duży. No i niestety nie wyjdzie, myślę. Chociaż po tej kwarantannie, kto wie, może wyjdzie. E, oby nie. E, one są dość przeźroczyste. E, materiał jest sztuczny, to czuć, że to jest coś na pewno poliestrowego. Są wiązane w pasie, z luźną nogawką, z szerokim dołem właśnie, takim prostym w sensie dołem. E, lubię takie rzeczy, wiecie, że lubię, nie wyglądam w nich najlepiej, ale lubię je posiadać i do tego jest marynarka. Czy z marynarki tak będę miała pożytek, bo zawsze da się to jakoś obronić, jakoś założyć, wiecie, paskiem spiąć, coś zrobić i będzie to działać. No ale boję się, że spodnie niestety nie będą za bardzo działać. Tak jak mówię, to jest sztuczny materiał. Mam wrażenie, że marynarka jest trochę lepiej wykonana, ma podszewkę oczywiście. Można to kupić e, osobno, to jest dziewięćdziesiąt pięć poliester, pięć procent bawełna, czyli tak jak myślałam, sztuczne. E, ale ta jest naprawdę dobrze wykonana, ta marynarka. Nią nie pogardzę i myślę, że to będę nosić ze spodniami. Nie sądzę, pokażę Wam to razem, dlatego e, otwieram to też razem. Przymierzam. No i tak jak mówiłam, tu nie jestem wielką fanką. Marynarka jest za duża, spodnie nie wyglądają na mnie najlepiej i też są tutaj zdecydowanie za duże, mimo że można je związać paskiem. Materiał nie jest najlepszy, tak jak mówię, da się zrobić, żeby ta marynarka działała, ale razem to niestety niezbyt gra, nie wygląda po prostu najlepiej. Zdecydowanie wolałabym tą marynarkę osobno i e, spodni nie nosić, e, bo to nie jest mój krój, to nie wygląda na mnie najlepiej. E, tak samo ten materiał jest bardzo sztuczny i to bardzo mocno czuć, jak to teraz założyłam. Nie jest to zbyt przyjemne do noszenia, myślę, że też nie będzie się za fajnie sprawdzać, więc mam lekkie wątpliwości co do tego. Z tyłu prezentuje się to tak.
Bez ochów i achów. Wiem, że mam też dwie rzeczy, które są trochę bardziej odważne i to jest chyba jedna z nich. Jeśli dobrze pamiętam. Tak. To jest e, taki crop top. Wiecie, że ja mam mieszane uczucia i nie noszę ich za często, ale one ładnie wyglądają. Na pewno ładnie wyglądają na zdjęcie, więc trochę bardziej kupiłam je z myślą, że zrobię sobie fajne w tym zdjęcie, tym bardziej siedząc w domu coś wymyślę. E, no to mm, kupiłam sobie crop top z bufiastymi rękawami. Bardzo fajny materiał, mam wrażenie, że to jest bawełniane. Wzięłam rozmiar M i to jest o, dziewięćdziesiąt pięć poliester, pięć procent spandex. Powiem Wam, że nie odczuwa się. To jest taki naprawdę jak bawełniany materiał, więc super. Mamy dodatkową warstwę materiału na biuście. Myślę, że nawet na tyle jest tego materiału, nie wszędzie jest tyle warstw, ale myślę, że jest na tyle tego materiału dużo, że przejdzie bez stanika, przynajmniej na to liczę, bo nie lubię przy takich rzeczach, tym bardziej, że tutaj jest wiązanie z przodu, więc będzie widać, że mamy stanik. Nice, przymierzam. No i muszę Wam przyznać, że ta bluzka nie wygląda najgorzej. Może nie jest to coś, po co sięgnęłabym wychodząc codziennie, ale na przykład z tą spódniczką, powiem Wam, naprawdę fajnie się prezentuje. Ma, ma też niezły materiał, chociaż niby z metki wychodzi, że jest sztuczne, ja mam jednak wrażenie, że to jest bawełna. Ale wiecie, jak to jest z tymi metkami, różnie z tyłu prezentuje się tak. To mogę szczerze polecić, udany zakup. No i ta druga niby odważna rzecz jest e, trochę bardziej klasyczna, nie jest to aż e, tak odważne. Jest to takie czerwone body, dla mnie odważny kolor, nie mam czerwonego chyba żadnego bodziaka tak naprawdę. E, też mamy dodatkową warstwę materiału na biuście, mamy klipsiki, jest dość mocno wycięte, co na plus, bo się wygodniej takie bodziaki nosi. I powiem Wam, materiał też nawet nie jest najgorszy, ale myślę, że sztuczny. O nie, mam jakieś dzisiaj kiepskie wyczucie materiałów. To jest niby siedemdziesiąt procent bawełna i trzydzieści procent poliester. Rozmiar wzięłam M. E, elastyczny, myślę, że to będzie fajna rzecz na lato, wiecie, do tego na przykład jeansowa kurtałka i jakaś fajna spódniczka, też może jeansowa i myślę, że stylizacja bardzo prosta, bardzo fajnie wyglądająca. E, przydatna rzecz według mnie. Jakby takie bodziaki zawsze się sprawdzają i dużo rzeczy można z nimi zrobić, więc przymierzam. Ten bodziak to dla mnie też strzał w dziesiątkę. Nie dosyć, że fajnie wygląda, ładnie się dopasowuje, jest bardzo wygodny. To naprawdę dodaje uroku stylizacji i ta spódnica, wiecie, Wam się nie za bardzo podobała, ale według mnie na przykład z tym body wygląda bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Zdecydowanie jestem zadowolona z tego zakupu, tym bardziej, że nie mam nic takiego czerwonego, właśnie według mnie to tak dodaje fajnego akcentu dość prostym e, stylizacjom, gdzie nie mamy zbyt dużo koloru, bo wiecie, że u mnie najczęściej to jest jednak czarny i biały, one się tak mieszają, troszeczkę czasem jakiś pudrowy róż, ale właśnie ta czerwień wyjątkowo mi pasuje, chociaż nie jestem wielką fanką czerwonego, nie mam za dużo czerwonych rzeczy w szafie, a to według mnie działa. No i kolejne, znowu bluzka. Tak chyba zaczęłam górami, skończę dołami, tak widzę.
E, mamy bluzkę, zwykły, biały t-shirt, lekko oversize'owy. Doszłam do wniosku, że nie mam t-shirtu, który nie ma nic na sobie, a to też jest przydatne, bo czasem jednak te nadruki e, utrudniają nam dobranie reszty rzeczy do tego. E, I mamy tutaj, liczyłam, tak, to jest dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent spandex, więc dobrze jest ten spandex. Mam wrażenie, że dzięki temu jest bardziej elastyczna i może tak jak większość się nie skurczy, bo zauważyłam, że z tymi t-shirtami mam duży problem, problem i one się po praniu bardzo mocno kurczą. Chociaż nie wydaje mi się, żebym prała w wysokich temperaturach je albo coś takiego, ale niestety tak jest. Ja lubię je oversize'owe, lubię jak tak trochę włożę tutaj stesz, czy lekko podkreślę talię właśnie włożoną tą bluzką i dla mnie to jest właśnie to. Zwykła, bardzo zwykła, można je dostać u nas też bardzo często w różnych miejscach, wiadomo, to już uzależnienie, dlatego kupuję je na Ali, przymierzam. Tak jak mówiłam, ta bluzka to jest taki typowy klasyk, basic, ale myślę, że bardzo przydatny. Bardzo dobrze się prezentuje, jest lekko oversize'owa, ma bardzo przyjemny materiał, świetnie się w niej czuję i właśnie chciałam ją do takich wzorzystych rzeczy, żeby mieć coś stonowanego, coś co będzie po prostu, coś co będzie dobrze, klasycznie wyglądać. I właśnie zdecydowanie mogę ją polecić. Mamy, jak już mówię, że były góry, to niech będą, mamy koszulę. Znowu oversize. Pamiętam, jest oversize'owa, z przodu ciut krótsza, z tyłu ciut dłuższa, widzicie, jest bardzo duża. Jest ogromna, ale właśnie taka miała być i nie oddaje w ogóle kamera koloru, widzę, że jestem trochę szara i tak samo jest to bardziej szare. Mam nadzieję, że jak przymierzę, to zobaczycie trochę lepiej, bo ona jest taka ładna pudrowa, nie jest aż tak szara jak na kamerce, więc to minus kamerki, przepraszam, ale jest leciutka, myślę, że fajna na lato, nawet założyć nawet pod nią czarne body i wiecie, ją taką rozpiętą, zawiązaną, myślę, że to też jest fajna opcja. Wydaje mi się, że materiał jest bawełniany i, i materiał jest sto procent coś, ale niestety po chińsku, więc nie powiem Wam, jaki to jest materiał, ale wydaje się bardzo dobry na lato. Mam takie odczucie, że się sprawdzi, więc yy, przymierzam. Muszę przyznać, że ta koszula mi się bardzo podoba. Jest naprawdę oversize'owa, mocno oversize'owa, ale to jest jej plus. Można ją właśnie fajnie włożyć na przykład w spódniczkę, fajnie to wygląda. Yy. Bardzo chciałam mieć właśnie coś, co będzie na tyle duże i będzie wyglądało jak trochę jak męskie wręcz bym powiedziała, ale ma bardzo właśnie taki dziewczęcy kolor, jak to, co mówiłam już wcześniej. Mam nadzieję, że teraz lepiej widać ten kolor. E, bardzo mi się to podoba, właśnie można sobie odpiąć, mieć jakiś ładny koronkowy stanik i wygląda to naprawdę jak milion dolarów. Dla mnie to jest strzał w dziesiątkę, materiał jest lekki, więc będzie fajny na cieplejsze dni. Ja jestem zadowolona, naprawdę zadowolona. <laughs> Bardzo, bardzo mi się podoba i bardzo podoba mi się z tą spódniczką, ale już widzę też wiele stylizacji innych, do których ta koszula będzie pasować. No dobra, to ostatnia rzecz. Mamy duży płaszcz z tego, co kojarzę.
Taki trenczowaty i tak, on jest długi, jest jasny. Chciałam coś takiego, że narzucę na siebie, będzie dłuższe. Wiem, że to się u mnie bardzo sprawdza, bo nie do końca trencz. Mam takie narzutki właśnie tego typu, już kilka i zawsze, zawsze się to u mnie sprawdza i bardzo je lubię. Znowu skład mamy po chińsku, rozmiar M. Myślę, że ten materiał to jest jednak coś sztucznego, bo jest taki szeleszczący troszeczkę, ale to jest narzutka, to jest na trochę zimniejsze dni, więc myślę, że to nie będzie problemem. Mamy takie duże kieszenie, spoko, telefon się zmieści, to bardzo ważna rzecz dla mnie. E, nie ma podszewki, ale jest gruby materiał, wydaje mi się dobrze wykonany i myślę, że to, to będzie przydatna rzecz akurat, chociaż to kolejny trencz już w mojej szafie, znaczy mówię, to nie do końca trencz, to kolejny płaszcz w mojej szafie, już mam ich naprawdę kilka i na pewno będę się ich w najbliższym czasie pozbywać, więc zapraszam Was na Instagrama w międzyczasie, bo tam na pewno będzie ta wyprzedaż i te rzeczy mogą się tam też pojawić. Może nie akurat ten, bo ten mi się podoba, więc przymierzam. Muszę przyznać, że to mi się bardzo podoba. To jest bardzo praktyczna rzecz tak naprawdę na chłodniejsze dni, żeby mieć cokolwiek zarzucić. Uważam, że właśnie z taką obcisłą sukienką wygląda po prostu jak petarda. Tu możemy też te rękawki, tu chyba jest, jest guzik, ale czy... A, jest, więc możemy je sobie tak spiąć. Ja nie lubię takich rzeczy bardzo, więc e, na pewno ja tego robić nie będę. Przyszedł z paskiem, mam pasek, można go sobie spiąć i nosić związanego, też fajna rzecz. E, Trochę sztuczny materiał, ale tak jak mówię, na chłodniejsze dni ja myślę, że to się sprawdzi. Dobrze wygląda, trochę takie szlafrokowate, ja bardzo lubię takie rzeczy, wiem, że to nie jest z każdego stylu, jeśli to nie jest takim bardziej trenczem, bo to jest naprawdę takie szlafroko, szlafrokowate. Ja bardzo lubię i bardzo dobrze się w takich rzeczach czuję, tym bardziej do takich obcisłych sukienek. Lubię, jak to tak trochę zakrywa coś, czego nie powinno być w danym miejscu, na przykład y, kilka kilo, które w czasie tej kwarantanny przybyło, e, więc to jest bardzo, bardzo przydatna rzecz. I myślę, że mogę to polecić, tylko tak jak mówię, weźcie pod uwagę, że ten materiał jest jednak ciut sztuczny. I zaczniemy od czegoś, co pojawia się tutaj już trzeci raz, więc nie zaskoczę Was, dlatego że u mnie w domu e, biją się prawie o tą spódnicę, bym powiedziała. Nie ja, ale moja mama i siostra bardzo, bardzo ją lubią. I mam już, miałam, kupowałam już szarą, pudrowy róż i teraz mam znowu pudrowy róż, bo tamtą pudrowy róż przejęła mama i siostra też chce, więc e, plisowana spódnica w gumkę to jest hit u mnie w domu. Dziewczyny bardzo ją lubią. Ja nie za bardzo, nie przypadam po prostu za tą plisą, jakoś e, nie zaprzyjaźniłam się. Często się pytacie, jak jest z tym gniecieniem, czy jak to jakoś prasuje. Powiem Wam, że znaczy to nie jest moje, ale wiem, e, jak to dziewczyny robią, to normalnie to piorą, normalnie później do suszarki i jak wyciągają, to po prostu rozwieszają i najczęściej nie trzeba tego prasować i nie wygląda to, jakby było coś z tym nie tak. Wiem, że można wyprać, po prostu powiesić na wieszaku i też powinno być ok, tylko ważne, żeby to szybko wyciągnąć, żeby ona się nie zdążyła pognieść. Składu materiału, z tego co pamiętam, tu nie ma i nie widzę metki, rozmiar jest jeden i ta spódnica jest naprawdę mega.
Ma mocno elastyczną gumkę, więc tutaj się trochę więcej rozmiarów w nią wciśnie, więc nie ma z tym problemu i to mogę z czystym sercem polecić, mówię, to jest trzecia, więc nie zawiodły się. Przymierzam. Więc ta spódnica, tak jak mówię, to już jest trzecia w tym domu akurat. E, naprawdę jest super. Ta gumka jest bardzo elastyczna i nie jest taka ściskająca, więc to jest duży plus. One są też w fajnej cenie, bo chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych kosztuje ona na Ali. U nas w sklepie zapłaciliśmy, zapłacilibyśmy za taką zdecydowanie dużo więcej i jest też dostępna w wielu różnych kolorach, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. I patrzcie, jak ładnie wygląda i właśnie ja lubię ją w takiej stylizacji na co dzień z t-shirtem. Moja siostra też najczęściej je tak nosi, mama trochę bardziej elegancko do pracy, więc da się na wiele sposobów ją założyć. No i teraz muszę y, przeprosić, bo jakiś czas temu nagrałam film ze spodniami, gdzie trochę je skrytykowałam. Później okazały się najlepszymi, jakie mam. No i postanowiłam, że zamówię kolejne. Nie wiem właśnie, czy zamówiłam w końcu dobre, bo te jedne miałam jeansowe, które były za krótkie troszeczkę i to akurat mi się średnio podoba, bo no są dość krótkie, są, długość jest, jakby były te pięć centymetrów dłuższe, byłyby idealne. E, I liczyłam, że zamówiłam drugie czarne, prawie identyczne jak mam, e, dobrej długości. Mam nadzieję, że mi się udało. One są z bardzo wysokim stanem, mają ładną czerń i powiem Wam, e, mam je już trochę. Może z cztery, może nawet dłużej, cztery miesiące, może dłużej. I e, noszę je co drugi dzień, przynajmniej jak była sesja, to były prane naprawdę non-stop, bo to była jedyna rzecz, która mi odpowiadała. I nic się im nie stało, kolor się nie sprał, materiał się nie rozciągnął. E, zdecydowanie wolę je teraz kupować na Ali niż gdzieś u nas stacjonarnie, bo nie mam dobrego sklepu, gdzie znalazłam naprawdę fajne spodnie. E, kiedyś miałam z H and M-u, z nich byłam zadowolona, ale e, one też tam trochę kosztują. One to są te droższe i wolę chyba kupić te, one kosztują sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych i jestem z nich o wiele bardziej zadowolona niż z tych z H and M-u, więc e, przymierzę, to już po prostu też kolejna rzecz. Bardzo lubię ten sklep w ogóle, dzisiaj dużo rzeczy jest z jednego sklepu i bardzo go lubię i mogę Wam szczerze polecić, e, że mają dobrą jakość e, i naprawdę e, będziecie zadowoleni, więc przymierzam. Tak jak już mówiłam, to moja kolejna para tych spodni i jestem z nich bardzo zadowolona. One są właśnie tak jak chciałam, są tą wersją dłuższą, czyli dokładnie to, czego oczekiwałam. I uważam, że są świetne, są elastyczne, ale są też porządne. Nic się im za chwilę nie stanie, więc w stu procentach mogę je polecić. To jest naprawdę fajny zakup, tym bardziej, że najpierw myślałam, że ta cena jest dość wysoka, ale po <laughs> przejrzeniu e, cen u nas w sklepach, to uważam, że i tak się je bardziej opłaca kupić, chociaż teraz mamy dużo promocji, więc wiecie, można coś tam wyczaić za mniejsze pieniążki.
Warto się rozglądać oczywiście, nie samym AliExpress się żyje, tak jak też staram się tutaj pokazywać, ale to jest naprawdę dobra opcja. I ostatnia rzecz, jeans. E, I to nie są spodnie, to jest spódnica. Już kiedyś, kiedyś, ostatnio Wam mówiłam, że e, na pewno pojawi się tu więcej spódnic, bo tego u mnie brakuje. I to jest jeansowa spódnica, taka oto dłuższa, rozmiar L, bo bałam się, że w M K nie wejdę, wolę to ścisnąć paskiem w pasie, ona ma bardzo wysoki stan, więc jestem zachwycona, już liczę na to, że będzie idealna, że ścisnę to w pasie, a w biodrach będzie wtedy ok. Bo wiem, że no, nie będę się oszukiwać, że wejdę w M K, najczęściej nie wchodzę, więc znowu zamówię coś i będzie leżało i czekało na lepsze dni. Chociaż z jeansowymi spódniczkami to jest różnie, bo to zależy, czy to jest jeans jak to, a to jest jeans, czy to jest ten taki elastyczny, wiecie, materiał, który no jak zamówię L, no to jest za duże. Więc to plus, bo to jest naprawdę jeans. Spódniczka jest genialna według mnie. Ona ma takie rozcięcie tu z przodu. Takie spódniczki były w tamtym roku w Zarze chyba. Tak, z tego co pamiętam, chociaż y, chyba w wielu sklepach, widzicie, jest też nierozcięty guzik, muszę rozciąć. I y, bardzo były hitem i według mnie to jest akurat coś, co tak szybko nie przemija, więc zamówiłam dzisiaj też, przymierzam. Ta spódnica to nie jest taki łatwy element garderoby, który będzie łatwo założyć i wiecie, wyglądać w nim perfekcyjnie, bo jak widać, moja figura nie jest stworzona tak naprawdę do tego kroju. E, Dużo lepiej wyglądam, jak mam założone szpilki e, i myślę, że wtedy ta spódnica może się obronić, bo teraz to jest takie, wiecie, no załóżmy, że nie jest najgorzej, ale mogło być lepiej. E, myślę, że mogę ją polecić e, wyższym dziewczynom i bez bioder, bo u mnie to jest po prostu ten minus i to nie kwestia spódnicy, tylko kwestia mojej figury. No to czas na szybkie podsumowanie. Jestem dzisiaj bardzo zadowolona. Nie wiem, czy to też pozytywne nastawienie. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to jest garnitur. Zdecydowanie nie trafiłam, to nie jest coś, co będę nosić. Nie trafiłam też z krojem. Za to reszta rzeczy zdecydowanie na plus, nawet bluzkę, którą myślałam, że będzie tylko do zdjęć. Naprawdę bardzo, bardzo mi się ta bluzka podoba. Ta biała z pufiastymi rękawami. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, jak wiecie, tam dużo zdjęć, tam też pojawił się konkurs, gdzie można było wygrać dwadzieścia dolarów na zakupy z AliExpress i takie konkursy będą co jakiś czas się pojawiać. Może nie dokładnie takie same, ale coś w tym stylu, nie wiem, czy może jakieś ubrania, czy coś innego. Chciałabym, żeby to się co jakiś czas pojawiało, więc serdecznie Was zapraszam. Tak samo tutaj widzieliście już ostatni konkurs rozstrzygnięty i też zamierzam takie konkursy robić tu, więc bardzo mi miło, jak tu będziecie. Liczę na więcej rzeczy z Ali, zamówiłam w końcu rzeczy, mimo że bałam się, że nie przyjdą, to zamówiłam, dostałam informację, że jednak już wszystko jest ok. Problem pojawił się z tym, że przesyłki, zdecydowanie koszt przesyłek wzrósł i niektórzy sprzedawcy wstrzymują wysyłanie tak naprawdę z tego powodu. Tak jak zawsze subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia niedługo.